Start 40, 6 lewy do 3 prawy, długi otwiera 30. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1. Start. 40, 6 lewy do 3 prawy, długi otwiera 30. 3 prawy, długi zacisk do nagły skręt, 2 lewy 50. 2 prawy długi zacisk do 3 lewy. Do 3 prawy 30. 4 lewy długi zacisk powoli 30. 6 lewy zacisk skręt 2 lewy. Do 3 prawy długi zacisk 30. 4 lewy przez szczyt lekko tnij może 30. 3 prawy długi zacisk 2 30. 3 lewy 60. Skręt 5 prawy bardzo długi, otwiera płasko przez szczyt 80. Płasko lewy przez hopę do lekko tnij 4 prawy długi. Do 6 lewy przez szczyt długi zacisk 3 do 2 prawy. Do 2 lewy długi zacisk. Do 5 prawy zacisk 4 bardzo długi zacisk. Do 4 lewy i 3 lewy zacisk. Do prawą do 6 lewy i prawą do 5 lewy długi. Do 4 lewy zacisk 30. 4 prawy długi otwiera 30. 5 prawy długi zacisk przez wybój do 4 lewy długi zacisk wąsko. 100. 5 lewy przez wybój do ukryty 3 prawy długi otwiera 30. Prawą do lekko lewy i wąsko 4 prawy. Do 6 lewy i 3 lewy nie tnij przez szczyt skręt 2 prawy długi. Otwiera przez szczyt i lewą do 5 prawy lekko tnij 30.
4 lewy długi otwiera 40. Prawą przez hopę może do 5 lewy długi 50. Lewą do 5 prawy długi otwarty przez hopę może. Do 6 lewy przez hopę długi. Do wąski 6 prawy. Do 5 lewy bardzo długi otwiera prawą przez dużą hopę do szczyt. Do 6 lewy długi zacisk 70. Lewą do 5 prawy bardzo długi 50. 6 lewy bardzo długi zacisk 3 30. 2 prawy długi zacisk. Do 4 lewy otwiera, do otwiera nawrót, prawy długi otwiera. Do 6 lewy, do 5 prawy. Do 6 lewy długi zacisk przez szczyt, do 5 prawy długi zacisk. Do ukryty 2 lewy bardzo długi otwiera, do 4 prawy lekko tnij. Do 4 lewy długi otwiera przez szczyt, do 6 prawy 70. Tnij 6 prawy do 5 lewy długi przez szczyt wąsko. Do 4 prawy do 2 lewy zacisk do skręt 3 prawy. 50. Płasko lewy przez hopę, może wąsko 50. 6 lewy przez hopę do tnij 6 prawy. Do 6 lewy długi otwiera przez szczyt 120. 6 lewy bardzo długi zacisk przez hopę do 4 prawy. Powoli 30 skręt tnij 2 prawy otwiera 250. Płasko środkiem przez wąski szczyt 80. 4 lewy nie tnij powoli 50 skręt 1 prawy. Otwiera 70. 6 prawy do 6 lewy długi 150. 3 lewy długi otwiera przez szczyt do 3 prawy długi zacisk.
Do 4 lewy 60. 6 prawy do 5 lewy zacisk do 3 prawy zacisk. 30, 5 lewy długi zacisk 2. 30, skręt 3 prawy zacisk. 50, 4 lewy bardzo długi zacisk 150. Lewy płasko. Płasko prawy przez szczyt długi 30. 6 lewy przez hopę długi 30. Powoli 6 lewy przez szczyt 30 skręt 1 lewy. 120. 6 prawy do ukryty 3 lewy długi zacisk. Do 5 prawy długi zacisk 3. Do nie ciąć lewy 2 30 przez szczyt. Do 3 prawy długi 50. Prawą do 6 lewy 30. 4 prawy długi przez szczyt 30. 5 lewy bardzo długi przez szczyt 50. Prawą przez szczyt 140. Powoli 5 lewy zacisk do 3 prawy długi. Do nietnij 4 lewy do 4 prawy długi zacisk 30. Płasko lewy i prawą do 6 lewy długi 50. 6 prawy lekko tnij 30. 6 lewy długi do 6 prawy przez szczyt bardzo, bardzo długi. Do powoli szczyt i 6 lewy długi zacisk 1 zacisk. 41 prawy długi 50. 3 prawy długi do 5 lewy długi zacisk 2. Do 2 prawy długi otwiera 6 długi do 4 lewy. Do powoli 4 prawy i 1 lewy długi zacisk 50. Płasko szczyt 50, lewą przez szczyt 30, ukryty 1 prawy długi.
Do 5 lewy przez szczyt, do 3 prawy długi 80. 1 lewy długi 30. Szczyt i 6 prawy 50. 5 lewy długi do ukryty, 1 prawy zacisk. Otwiera długi 50. 1 lewy zacisk przez szczyt 30. Skręt ukryty, 2 prawy otwiera 100. Szczyt i 3 prawy długi. Do 3 lewy długi zacisk, 1 długi zacisk lekko tnij. Do 1 prawy 30, 4 lewy długi otwiera przez szczyt 40. 5 lewy i 3 prawy przez szczyt przez metę. Wydaje mi się, że poszło nieźle, ale poczekajmy na wyniki.